Dzień dobry, dzień dobry. Teraz taki krótki będzie poradnik, no bo właśnie przed chwileńką pojawił się nowa aktualizacja do gry, między innymi pojawił się zmodyfikowany kowet, ale od razu mówię, że niektóre modyfikacje zawarte w odcinku o modach mogą być, no niestety, nieprawdziwe. Raczej ten odcinek usunę i zrobię nowy. Może jutro. Ale na razie wiem, że nie działają większość modów związane z Ibisz Covetem z powodu, że jest po prostu inny wygląd. Pewnie też niedługo pojawią się modyfikacje typu, że ten model tylko przed liftingiem, to bo w sumie fajny był. No tak wyglądają. Jest kilka nowych wersji, na przykład jest Guinea Pig. No i tak wygląda. Poza tym jest jeszcze dużo rzeczy, które są zawarte na kanale, oficjalnym kanale beamng Drive. To jest jeden z tych kowetów. Myślę, że jest bardzo ładny jak na... Ale też ta mapa się zmieniła. Teraz pojawiły się samochody na parkingu. Teraz zobaczymy, czy to działa. Dobra, tutaj klikniemy. Sobie nie, tu. Tu. Tutaj widać, że w rozgrywce mamy zaparkowane pojazdy. No, oczywiście niektóre mody mam dość nowe, ale na razie myśmy sobie normalnie i zobaczymy, czy to działa. To widzę jest jakieś auto dziwne. I wszystko może jeszcze działać dokładnie. Bo jak ja to nagrywam, to jest godzina od modyfikacji. Tutaj widzę, coś się... Nawet ma tekstury popsute. No to się ogarnie może.
No jak widać są. Zobaczymy, czy to nie atrapy. Nie, rzeczywiście. To zobaczymy, jak się ten kołek rozwala. Pojawiły się również inne rzeczy, jakieś tam usprawnienia. Czekajcie chwilę, to się wytnie. Dobra, wracamy do odcinka. O, możemy tutaj zaparkować sobie i pokazać koło. Weźmiemy do tego celu, mam nowe mody zupełnie, muszę, też będę miał już mniej, bo ostatnio się strasznie długo niektóre mapy ładowały. Weźmiemy sobie takiego, ułożymy go ładnie i gdzieś w konfiguracjach pojazdu, dokładnie nie wiem gdzie. Coś takiego. Czy tu jest nowego? Jest. But. Nie wiem, gdzieś to jest tutaj. Czy dokładnie nie sprawdzałem tej chwili. Ale tak czy siak to jest, myślę, bardzo fajne. Nie mam moda na H. Muszę też sobie to szybko zainstalować, więc zrobię sobie. Albo nie, dobra. Ale tak. Chodź. No, tak się. Fajne bardzo to jest. Już nie jest jeszcze wszystko doskonale. To zawsze tak jest. W ostatniej modyfikacji też tak było, że były potem jakieś poprawki. Ja się chyba ruchu nic nie zmieniło. W ogóle są też inne nowe rzeczy. Na przykład różne nowe tutaj te. Są jakieś takie tabliczki. Tu jakieś takie. O, <laughs> to było ciekawe. Samochody też są jakieś tam lepsze. Mam już trochę modów, ale będę miał ich jeszcze więcej, więc są barierki.
Tam ktoś jedzie. Zobaczymy, czy na niego zadziała. Czy on się zatrzyma? Przetestujemy. Bum! To jest ten popsuty. Nie wiem, czy on jest, z czego on jest. Ale się pewnie naprawi. Jeszcze coś było nowego. Jakaś mapa to było? O! Koło. Jakie koło? Oprócz tego chyba jakieś tam jeszcze to może. Ale to sobie już sami sprawdzicie. Będziemy. Zaraz to zobaczymy. Page up. East. No nie wiem, co jest, ale coś tam. <laughs> Dobra. Z modów takich jeszcze nie mam już właściwie dużo nowych. Jeszcze. Więc myślę, możemy zakończyć ten odcinek.